Cześć, z tej strony Zbyszek ze SmartLaser. Jesteśmy w Kielcach.
Międzynarodowe targi.
Świat Metali.
Wystawcy z całego świata, w tym my, SmartLaser.
Kielce dwa tysiące dwadzieścia trzy, STOM, Przemysłowa Wiosna.
Niesamowite wydarzenie, warto tutaj być.
siedem hal.
Mnóstwo osób.
Mnóstwo wydarzeń, mnóstwo rozmów, mnóstwo nowych rozwiązań.
Sam jestem ciekaw statystyk.
Na naszym stoisku prezentujemy spawarki ręczne i automatyczne, mobilne i stacjonarne. Nie zabrakło również oczyszczarek.
Prezentujemy Wam mini oczyszczarkę laserową o mocy stu watów chłodzoną powietrzem. W wersji mobilnej możemy ją założyć na plecy i wykonywać jakieś prace w terenie lub też w warsztatach na własnych stanowiskach. Mamy do wyboru moc, szerokość, częstotliwość wiązki. To wszystko zapewni Wam jak najbardziej optymalne warunki pracy i czyszczenia.
Najwięcej pytań było o automaty spawalnicze. Nasza pięcioosiówka cieszyła się dużym zainteresowaniem. Jeżeli chcecie więcej informacji, wejdźcie na naszą stronę.
Zobaczcie, jak dużo tutaj maszyn jest dookoła. Mamy tu maszyny do cięcia, maszyny do spawania, maszyny do gięcia.
Nasza nowość, mobilna spawarka laserowa tysiąc do tysiąca pięciuset watów.
To były wspaniałe cztery dni spotkań. Dziękujemy bardzo, że byliście z nami. Zapraszamy teraz do dalszego kontaktu.
Do zobaczenia.